My jesteśmy już w kolejnym odcinku. To już było. Tam były tylko fajerwerki, tego nie było jeszcze. Więc nie musicie się... Ten, czemu nas zbliżyło? Czemu ja w ręku trzymam łopatę normalnie i ją nabijam?
E, mamy tu iść. Wait a second.
Co to?
Ktoś przychodzi. Mam...
Jezus Maria!
Jezu, czy my będziemy uciekać? Szkoda, że nie kupiłem tego miecza.
Co mu się stało? Co mu jest?
Mm.
Ale łopatą możemy go bić. O nie, pali się, trzeba ich uratować. Ale no biegnij tam.
Ja nie umiem.
Czemu ty siedzisz w ogóle?
<laughs> Ty też siedzisz.
A czemu to jest przed naszym domem?
Czemu on nie żyje?
Nie.
Czemu żeś nie ucieknął z tego?
Ej, no czemu w... O Boże. Mamy go, a masz.
Oksana, o, on... My go uratowaliśmy, nic mu nie mieliśmy zrobić.
Wiem. Ej, ty kupiłeś kaczkę.
Jak kaczkę.
Bo kaczkę tu na półce jest.
Ona, ona tu była.
<laughs> Nie było.
Była.
A ja nie powinniśmy spać w ogóle. Gdzie jest nasza mama? Obudził się. Hejko.
Co to jest? Co ja puściłem?
Ja nie będę.
E, I to się...
Co to jest?
Mhm.
On wraca.
<laughs> Czemu się to rozwaliło?
A da się jeszcze wyjść na dwór? Nie.
Mm, już nie wyjdziemy.
Dobra, idę na górę.
Jeszcze nie wiemy, kto to jest. O!
Daj mi kasę, jak jest. Bo nic nie ma. O nie, zamknęli nas. Będziemy widzieć, jak się pali.
O, zamknąłem.
Ja sobie będę tu. Nie zamykaj, bo jakiś potwór może tu być. O, telewizja. Oglądamy sobie telewizję piękną. O, o. Fuck! <laughs> Akurat teraz musiałeś to powiedzieć.
Jakieś shadowy.
<laughs>
<laughs> No przykro, ale mi tak... Ale pisze Shadow Creators appears all the world. Shadow, Shadow, Shadow jest z Sonika, rozumiecie?
A wiesz, gdzie niby będziemy bezpieczni?
Tutaj na dworze.
Ale na dworze jest niebezpiecznie.
No ale przecież można wyjść na dwór. Wyszłem, jestem panem z okna.
<laughs>
<laughs>
Jest ser jeszcze?
Ej, on dalej płacze?
Nie wiem.
O, mogę z nim pogadać.
Podpaliłam coś.
Ale nie mogę z nim.
Co teraz?
O!
Jeszcze?
E, e, mamy mu wierzyć?
No wierzmy.
No dobra. Najwyżej nas zabije.
Stary, nie mieliśmy ci wierzyć, tak? Tu masz teraz łopatę. Boże, uśmiechnął, jak go walnęłam.
Że się pan uśmiechnął.
On będzie tu spał.
Fuck. Po co? Po co przyszłaś do naszego domu? Po co to uśpisz? O, dzień drugi. Wow.
Jest. W końcu głupi dzień.
Wow. Eve, make it a fire of sleeping.
Krzesła się spaliły. Tak piję.
O, Bloxy Cola.
Kola! Kola!
Moja.
<laughs> Moja!
Bo, bo wyjdę wallhackiem z, z domu, jeśli mi jej nie dasz.
Ej, wiesz, że podpalił się nasz dom? Jakaś świńska kartka. Co jest za gówno?
Gdzie jest Bloxy Cola?
Czemu tu się...
Gdzie jest...
Patrz, mam boksy kole.
Ała!
<laughs> To bije! Marek, Marek, tutaj do wody wejdź! Tu! Patryk, tutaj wejdź! <laughs> Zlew cię uratował. Zlew!
<laughs> Roxana! Ja tylko chciałem Roxanę, to prawda, osiemdziesiąt życia nie opłacało się.
Marek, ale nam się pies przeze mnie podpali, ale do czego jest ta kartka?
Roxana, weź też tak.
Ej, można wyjść!
No wiem. O, w końcu sobie kupię coś.
Może będzie kasa.
O, kupię sobie mieczyk.
Jest kasa? Please.
Tam była kasa.
Jest w sklepie kasa? Nie ma.
Tak.
To jest mapa jakaś za dziesięć złotych. Jest kasa.
Patrz, y, y, czekaj, to, to, to. No za czterdzieści złotych.
Mam kasę. Czemu to są lalki?
To ja wolę miecz. A wolę miecz. Jak ten. A. Już nie mam łopaty.
Naprawdę.
Mam mieczyk drewniany, który, który atakuje więcej niż ta łopata.
Ty głupku. Czemu nie masz łopaty?
No bo jest, no bo mam lepszy mieczyk.
Nie no, nie zdążyłam iść sobie kupić coś do jedzenia. O, jest!
A można sobie tam coś kupić?
Nie, nie wiem. Dzięki. Ej, ale tu dużo pieniędzy jest. Ej, złoma! Kurde, telewizja.
O fuck!
Telewizja leci to, no dobra. Nieważne już.
Hmm. O nie! Stupid shadows! <laughs> Shadows!
A jestem na dworze. O nie!
Koniec!
A ja w sklepie jestem i co teraz? Zabiją mnie. Czemu ty jesteś koło mnie?
O, o, o.
What the f...
Nie no, w domu się odrodziłam.
Hello, pineapple.
Otwórz te drzwi! Ja chcę wyjść z domu.
Dzisiaj idziemy spać o dwudziestej.
O dwudziestej pierwszej. <laughs> Włącz telewizję.
Ale tu paczka jest, zobacz.
Kaczka. O nie, znowu on, ale gdzie są krzesła?
On będzie płakał.
Co to?
So many much. You stupid so much pack tracking. One four. Stupid!
Ała.
Co się stało?
Co mu się stało? What the fuck? Mala, mala, mala.
Fuck you, say me little bitch.
Patryk.
Fuck you, say me little bitch. Oh fuck.
Czemu my musimy go bić?
Bo to jest nasze zadanie.
Kurde, okulary mi przeszkadzają.
Koraftek ma A. Oh fuck!
Kurde, ja się boję.
Ej, to atakuje te czarne.
Jezu. Kurde, no. Jezu. Jaki on jest głupi ten.
Super Magican Show.
Ja się boję, że zginę, wiesz. Ała. Jezus Maria, jaki on jest głupi.
Syna, chodźmy do domu.
Ale nie da się.
Oh fuck! A czemu ja umiem pójść do domu?
To. Pokaż.
Przeskakuj to.
No ale to nic nie robi.
O, mam kasę.
Nie wiem, ja zbieram.
Kolejna.
Kurde no.
Ja mam bardzo mało życia, człowieku.
Jezus!
My nie damy rady tego przetrwać.
Bij go!
Widzisz, to czarne wybuchło teraz.
Jezus Maria, go się nie da bić!
Action, Corrupted Magican.
Przecież on jest nieśmiertelny.
Co jest? Czy czemu mamy bić? Jak to nic nam nie daje. Uciekaj.
To, że go bijemy, to nam nic nie daje, rozumiesz?
Wiem. No. Czemu go ja w ogóle biję? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ale uderzyłem go. <laughs> Ancient Corrupted Magician.
Co jest? No Jezus Maria, no. Czemu to w ogóle to wszystko? No po co my mamy to bić, jak to nam nic nie daje, no? Na kijek. No ale co my mamy tu robić, widzowie? Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, widzowie.
Ja zrobię.